Zapraszam na pierwszy w tym semestrze odcinek Obserwatora, programu, w którym pokazujemy Wam wszystko to, co dzieje się na naszej uczelni oraz to, co warto wiedzieć, studiując na S G H.
Następna stacja Pole Mokotowskie.
To właśnie ten komunikat przypomina większości z nas, że pora wysiąść i rozpocząć kolejny dzień niesamowitej przygody w świecie ekonomii. Niebawem może się to jednak zmienić. Władze uczelni wystąpiły bowiem z wnioskiem do władz miasta Warszawy o zmianę nazwy stacji metra Pole Mokotowskie na S G H Pole Mokotowskie. Dlaczego?
Pomysł nie jest nowy, pomysł wraca co jakiś czas, dlatego że w środowisku S G H pojawia się taka potrzeba i co jakiś czas studenci, wykładowcy, absolwenci pytają, dlaczego stacja Pole Mokotowskie nie ma w swojej nazwie S G H.
Autorzy petycji zwrócili również uwagę, że nazewnictwo innych stacji metra oraz przystanków autobusowych i tramwajowych jest związane z ich położeniem w sąsiedztwie uczelni wyższych. Ponadto dwa wyjścia ze stacji metra Pole Mokotowskie położone są na terenie należącym do S G H.
Jesteśmy częścią Warszawy, częścią Mokotowa. S G H to nie tylko absolwenci i studenci, którzy są bardzo znani, ale to jest również część otoczenia Warszawy i Mokotowa i chcielibyśmy, aby to było widoczne także na planie komunikacyjnym miasta. I tak tablice informacyjne, plany są zmieniane regularnie wraz z rozwojem sieci metra i sieci komunikacyjnej Warszawy i z tej okazji możemy również my skorzystać, wtedy dodając nową nazwę metra.
Studenci mieszkający na stałe w Warszawie mogli złożyć swój podpis pod listą poparcia, między innymi w dziekanacie oraz w dziale obsługi studenta. Jak przekonują władze uczelni, zainteresowanie było spore.
Dzisiaj zadaliśmy studentom S G H kilka pytań dotyczących szkoły. Posłuchajcie, co nam odpowiedzieli. Z czym wam się kojarzy S G H?
Mi ko- ogólnie kojarzy się S G H z prestiżem, przede wszystkim też z możliwością rozwoju w różnych kołach naukowych.
S G H kojarzy mi się ze szkołą dla ludzi ambitnych, przedsiębiorczych. Jest to miejsce, w którym spotykam swoich najlepszych przyjaciół.
Z chórem mi się kojarzy? Zdecydowanie. I z matematyką.
Na pewno z bardzo aktywnymi studentami, którzy nie tylko spędzają czas na nauce, a może zwłaszcza na działalności studenckiej, na różnych innych aktywnościach, działalności społecznej.
Jakie są najmocniejsze strony?
E, myślę, że języki.
Bardzo elastyczny system studiowania, czyli możliwość wyboru przedmiotów, wyboru wykładowców, samodzielnego ułożenia planu studiów.
Prestiż, e, ludzie, którzy, wykładowcy oraz studenci, sami studenci, którzy mają niesamowite pomysły.
Zdecydowanie to, ile możliwości S G H daje studentom. Jest mnóstwo kontaktów z firmami, jakichś S K N-ów. Tego po prostu nie ma na wielu innych uczelniach.
Co chciałbyś zmienić?
Na pewno wydaje mi się, że niektóre przedmioty mogły być realizowane w bardziej praktyczny sposób, na przykład poprzez zapraszanie praktyków biznesu na zajęcia.
Sposób nauczania wprowadzić jeszcze więcej zajęć praktycznych.
Bardziej bym skomercjalizował S G H po prostu, co by zmusiło go do tego, żeby być bardziej efektywnym w nauczaniu i także bardziej zorganizowanym w związku z tym.
Zdecydowanie sprawniejszą obsługę studentów w dziekanacie.
Przede wszystkim podejście wykładowców do, do studentów. Myślę, że zajęcia powinny być prowadzone ciekawiej, więcej interakcji między studentami, więcej interakcji między studentami i wykładowcami.
Pora na przegląd najciekawszych wydarzeń, które odbędą się już wkrótce. Chcesz studiować w najlepszej uczelni ekonomicznej w Polsce? Chcesz się dowiedzieć, jakie są wymagania i jakie zajęcia czekają na Ciebie na studiach? Chcesz zobaczyć, jak wygląda kampus? A może już teraz zastanawiasz się nad jakąś organizacją studencką? dwunastego marca przyjdź na Dzień Otwarty S G H i porozmawiaj z pracownikami uczelni oraz ze studentami. czternastego marca odbędzie się maraton firm konsultingowych, czyli największy targi firm konsultingowych i doradczych w Polsce. Projekt ten umożliwia studentom zapoznanie się z charakterystyką pracy oraz możliwością zatrudnienia w największych firmach konsultingowych i doradczych działających w Polsce. Uczestnictwo w maratonie to wyjątkowa okazja, aby poznać branżę konsultingu, ale również praktyczne aspekty rozwiązywania problemów biznesowych podczas wielu warsztatów. Kochasz sport i lubisz pomagać innym? Żyjesz w ciągłym biegu? Zatrzymaj się, weź głęboki oddech i rozejrzyj się. Już po raz trzeci ruszyły zapisy na bieg S G H, który odbędzie się siedemnastego kwietnia. W tym roku cały dochód z imprezy zostanie przeznaczony na pomoc dzieciom cierpiącym na choroby nowotworowe. Pomóż wpuścić choć trochę promieni radości do ich życia.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym.